Lepiej, żeby mi ten pająk nie uciekł na nogi, bo zostawiłem terrarium otwarte, ale dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dalej sobie pająki przekładamy, to co jest brudne, czyścimy w terrariach, w pojemnikach, w matchboxach, w eppendorfach, nie no żartuję. Ogólnie trochę jeszcze tego jest, wydawało mi się, że będzie git, ale kurde jest kiepsko. Już faktycznie le- leci mi tyle czasu. Na pewno widzę od razu, że kolejne trzy pojemniki, sorry, terraria będą do czyszczenia, tak od razu. To jest jeden z nich. Tutaj zamieszkuje Pamphobeteus sp platyomma. Fajny pająk, mam nadzieję, że mnie nie urze, bo daję rękę totalnie nad niego. Taki osobnik. Samica. Taki wygląda trochę zwyczajnie, jak taki jakiś brązowy, natomiast yy, no on dość się wybarwia przy wylince, a na pewno samce wyglądają o wiele bardziej zjawiskowo. Samca też wam będę pokazywać, bo mam jeszcze samca starego i chciałbym sobie jeszcze raz to dopuścić. To lecimy z tematem. Że mam coś takiego, myślę, że dam radę go po prostu przykryć. No dałem radę go przykryć i dajemy teraz narzędzie śmierci pod niego. Czyli no albo, albo niebo się nie da. No mo- możesz se wejść na to, bo jakby... O, pięknie siedzi mi tutaj. Ale to jest byk. To jest byk ogólnie, widzowie. Dobra, no i to oczywiście do czyszczenia, prawda? Nadchodzi sztorm. Ogólnie tak, tutaj jest jeszcze trochę wyschniętego włókna kokosowego. Natomiast pod spodem wydaje mi się, że już jest one bardziej wilgotne. Także cieszy mnie to, że nie muszę w końcu tego moczyć, bo mnie to denerwowało. Ogólnie miałem taki duży płat, nie wiem ile, może czterdzieści centymetrów na czterdzieści. Taka kostka, co nie chciała mi do cholery wejść. Nie, na czterdzieści przesadziłem. To było trzydzieści pięć, jestem tego pewny, bo te terraria mają około czterdzieści. Także miały coś koło trzydziestu pięciu. I śmieszne było, jak próbowałem dać to do tego wiadra, które mam. Ogólnie, no co mogę powiedzieć, jest uwalone tu.
Dobra, cyk, mamy michę z wodą. Dajemy mu picie. Nie, nie powiedziałbym, że ten Pamphobeteus sp. platyomma to jest w miarę pokojowy pająk. Raczej nie mam do niego jakiś ale, że wow, niebezpieczny, że zabija ludzi. Zwykły taki ten. E, teraz tak. E, mam go tu w pojemniku, już wam go pokazałem. Zaraz wam przedstawię dalsze informacje o nim. Wziąłem pensetę. Makulata mi uciekła z tego, z widoku. A, to jest klucha, widzieliście. W ogóle jest też. No skubany się tak uparł. No wynoś się z tego pojemnika, mordo. Tu masz wolność. Chyba ktoś sobie nie pomyślał, nic mu nie jest. Po prostu tak se ten stwierdził, o. Takiego cupnięcia małego. No, no on se jutro będzie łaził, tak jak ten dmuchnę na niego, o. Widzicie? Tak, żeby nie było, że, że, że coś ten. No, także mamy tutaj Pamphobeteus sp. platyomma i teraz powiem wam info. Tu wam daję karteczkę, no i z pamięci co mówię, no to na pewno słaby jad, jakaś Ameryka na pewno. Yy, co tu dalej mogę powiedzieć? Wysoka wilgotność, temperatura dwadzieścia siedem ze spadkiem w nocy, tak około. Jak dla mnie to jest taka standardowa. Nie wiem, coś takiego, co my tu mamy. No, Ameryka Południowa, Ekwador dokładnie. No ten akurat woli trochę zimniej, bo dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu w dzień, ze spadkiem do dwudziestu dwóch w nocy, no i wysoka wilgotność, no to się zgadza mniej więcej, co powiedziałem, nie? Kolejnym pająkiem, którym będziemy się zajmować w tym zestawieniu, to jest Nhandu chromatus. Fajny pająk, to jest bodajże, z tego co pamiętam, moja pierwsza samica. Też dała mi pierwsze kokony. Także pająk pełen sentymentu. Ona nie jest jakaś super zła, ale ona lubi się postawić. Tak trochę, kurde bele, ona... <laughs> Dobra, czekajcie, zaraz to ogarnę. Gdzie jest jakaś normalna penseta? Dobra, nieważne. Ona też głodna chyba była, no, przez to. Dobra, te szybki wyciągam, raczej się go nie boję. Taki, ona coś tam niby po-, poteguje, ale raczej mnie nie przeraża ten pająk.
Także spróbujmy sobie. No coś takiego, no. Tak, tak się zachowują nandorochromatusy, nie? To one, one coś tam porobią, pokąsają. Ja teraz bardzo bym chciał to płat wyciągnąć i nie uszkodzić przy tym tego pająka. Się boję, że on mi się rozbiega, że wyleci. Go, dobra, przepychamy go do tyłu, decyzja zapadła. Okej. On widzi, że coś się dzieje i nerwowo reaguje. Ja mu ten drewno, co tu ma, jest ok. Tak mi się wydaje, ta nie ma, nie ma jakiejś super pleśni, więc wrzucę mu je z powrotem. No i teraz to. Dajemy go do tyłu, jak pająk kąsa, to można sobie pomóc tym. No i po wszystkim tak naprawdę mam go, no. No i one są takie zajebiste, że on się położył mi na plecy normalnie w pewnym momencie. Okej, także tu mamy jakąś roślinkę. Kiedyś to mi ktoś dał jako w akwarium coś tam. Ale mi służy to do pająków, do wywalenia. Nie chce mi się oddzielać te, tej brzydkiej warstwy, która tu jest na dole, z tym, z tym dobrym. Pełne od sieci, a zresztą... Nie, to jest spleśniałe gdzieś tam. Wywalam to. Nie chce mi się tego czyścić. Pamiętajcie też, żeby brać przykład ze mnie. W sensie, jak, jak bierzecie i kopiecie w tym, miejcie taką rękawiczkę. Bo uwierzcie mi, jak potem wsadzicie to do oka, to kurde, życzę wam, życzę wam powodzenia. Ujmę to w taki sposób. Aktualnie ja też się cały drapię, swędzi mi wszystko, bo przy tych czesaczach zasranych robię, ale trzeba. Pająki są zajebiste. Lubię pająki, nie? Polubiłem to. Fajne też jest, uwielbiam dreszczyk, że nie wiesz, czy on cię ugryzie, ale to jest fajne zwierzątko, jest ciekawe, jest kolorowe. Kurde, uwielbiam to, naprawdę, nie? Okej, jakby coś decyzja zapadła, nie mam miotacza ognia, więc te drewienko idzie do wyrzucenia, bo tam trochę pleśni było i nie mam jak tego ogólnie ogniem posikać. Włókienko kokosowe. Włókienko kokosowe jest fajne. Pachnie jak kokos. Do pająków wygląda jak ziemia. A ziemia to żywioł koziorożca wtedy, kiedy mam urodziny. Więc czuję, że jestem w swym żywiole i naświniłem jak świnia. Teraz czuję się bardziej jak w swoim pokoju. O właśnie tak, bo ja czasem matka mówi mi, że żyję w gnoju. <laughs> No jejku. Mama, jak jesteś tutaj, daj komentarz. A to się okaże jakieś fake konto, nie wiem. Yy. No w sumie to tak jest często, nie? Ale ona chyba normalnie swojego to taguje, nie? <laughs> Wiem, że ona mnie ogląda, bo się pyta o różne rzeczy. Dobry. Wsadziłem tutaj to. This is miska z water. Tak mówimy na to u nas w Anglii. Dobra. Nando chromatus. To jest fajny pająk. Ale ciekawe, czy się ciepać będzie. Poczuł, poczuł, poczuł się na swoim. Nando chromatus poczuł się jak w domku. Dobra, tak, ja go chcę tam tylko przepędzić. Pa, poczuł się jak na swoim i zaczął kąsać. Dobra, wynoś się tam, bo chcę tylko nagrać cię do widzów, bo kurde, fajne masz kolory. Powiem tak, Nando chromatusy fajne, na pierwszy pająk to jest zary-, na pierwszego pająka zarąbiste. Nie tak, nie chcę, żeby mnie pokąsał. Tak to wygląda. Nando chromatusik. Fajny, elegancki. Taki se, nie? Fajny. Spróbujemy go jeszcze trochę powkurzać. Ale zarąbisty. Mam ochotę mu żółwika przybić, a nie zrobię tego. <laughs> Już były takie sytuacje, że coś mi odwalało i, i ten, ale dobra. Kończymy to. Kończymy ten cyrk. Jejunciu, ja zapomniałem informacji o nim podać, nie? Ogólnie tak. Tu macie coś takiego, ściągę moją. Ogólnie no standardowo, no to jest Amerykan, kurde.
Auto chce mieć nawet Amerykana. Ogólnie, kto tam się interesuje motoryzacją, możecie zgadnąć w komentarzu. Choć pewnie gdzieś już to wybrzmiało. No i tu macie, no co, słaby jad, wilgotność, kurde, wysoka, wysoka temperatura, dwadzieścia siedem stopni około, ze spadkiem w nocy. Dokładnie pochodzi z Ameryki Południowej, z Brazylii. A tam przypadkiem nie ma jakiegoś ziela angielskiego czy coś tego typu? W Brazylii? Albo pizzę jedzą? Dobra, sorry, wiecie co, nie było tego, nie znam się na świecie. Dzięki za oglądanie, elo.